Cena platyny, jak i większości metali wycofała się w ostatnim czasie. Odnosząc się do ostatniego filmu, osiągnęła jedynie pierwszy z dwóch docelowych poziomów, które były wyznaczone na tysiąc pięćdziesiąt i tysiąc sto pięćdziesiąt dolarów za uncję. Dzisiejszy odcinek będzie się odnosił więc do bieżących informacji oraz otrzymanych w ostatnim czasie danych, na podstawie których sprawdzimy, gdzie może znaleźć się cena w najbliższych tygodniach i dlaczego. Jak wspomniałem na wstępie, cena nie osiągnęła drugiego celu. Co mogło być tego powodem? Cóż, oprócz oczywistych kwestii, czyli silnego po piątkowych payrollsach dolara, jastrzębiej retoryki ze strony urzędników F O M C, to widzimy, że w porównaniu do złota czy srebra X P T straciło najwięcej licząc od szczytu. Dlatego tutaj można dodać inne powody, jak rosnąca niepewność polityczna przed wyborami powszechnymi w Republice Południowej Afryki, które odbyły się tydzień temu, co wcześniej mogło zmusić inwestorów do zamknięcia długich pozycji na X P T U S D. Dlaczego R P A? Jeśli spojrzymy na kraj, który wydobywa platyny najwięcej, widzimy, że Republika Południowej Afryki wydobywa jej po pierwsze najwięcej, a dodatkowo druga Rosja wydobywa jej sześciokrotnie mniej. Dobrze, skoro cena spadła, dlaczego więc nie skorzystać z tej doskonałej okazji, aby nabyć metal taniej? World Platinum Investment Council skorygowała swoje szacunki dotyczące deficytu rynkowego na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok do czterystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy uncji z czterystu osiemnastu tysięcy uncji w marcu, co pokazuje pogarszającą się sytuację podażową. W P I C podkreśla, że inwestorzy drugi rok z rzędu będą borykać się z niedoborami. Oczekuje się, że podaż spadnie o jeden procent do siedmiu i jedenastu setnych miliona uncji, podczas gdy popyt ma spaść o pięć procent do siedem i pięćdziesiąt dziewięć setnych miliona uncji. Liczba ta jest wyższa od średniej pięcioletniej indeksu. Prognozuje się, że popyt przemysłowy na platynę spadnie o piętnaście procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po osiągnięciu rekordowego poziomu dwa i sześćdziesiąt trzy setne miliona uncji w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jednak nadal jest on o siedemnaście procent wyższy od średniej przed pandemią. Prognozuje się, że popyt na metal w przemyśle motoryzacyjnym wzrośnie o dwa procent. W P I C zauważa, że przejście na pojazdy elektryczne uległo spowolnieniu i prawdopodobnie zostaną przyjęte pojazdy hybrydowe wykorzystujące silniki elektryczne oraz silniki wysokoprężne czy też benzynowe, co utrzyma wysoki popyt na platynę. Rada W P I C odnotowała również, że popyt na biżuterię platynową wzrósł w pierwszym kwartale o pięć procent do czterystu osiemdziesięciu sześciu tysięcy uncji. Finalne dane za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok mogą być znacznie wyższe od prognoz, ponieważ podwyższone ceny złota zmuszają konsumentów do przejścia na tańszą alternatywę. Dokładnie ten sam proces miał miejsce w przemyśle katalizatorów samochodowych, gdzie platyna zastąpiła droższy wówczas pallad. Teraz z kolei metale zamieniły się miejscami. Od maja notowania X P T są powyżej X P D i wysokie ceny złota spowodowały, że import platyny do Chin wzrósł w marcu o siedemdziesiąt siedem procent, osiągając najwyższy poziom od pięciu miesięcy.
Tymczasem podaż złota spadła do rocznych minimów, a preferowanie platyny względem złota w sektorze jubilerskim może doprowadzić do wznowienia trendu wzrostowego na X P T U S D. Z fundamentalnego punktu widzenia ten trend wzrostowy wygląda na trwały. Wszystkie metale szlachetne podążają ze swoim liderem, czyli złotem. Otrzymują silne wsparcie ze strony kształtowania się świata dwubiegunowego, przy czym tutaj musimy wspomnieć właśnie, że Chiny zwiększyły udział złota w rezerwach z dwóch procent w dwa tysiące piętnastym roku do czterech i trzy dziesiątych procent w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz zmniejszyły stan posiadania obligacji skarbowych z czterdziestu czterech do trzydziestu procent. Nic dziwnego więc, że X A U bije rekordy nawet w kontekście silnego dolara amerykańskiego i rosnących rentowności obligacji amerykańskich. Choć teraz otrzymaliśmy informację w piątek, że w maju Chiny nie dodały nic do swoich rezerw złota, więc może oznaczać to przynajmniej na moment korektę ceny i wznowienie zakupów po bardziej atrakcyjnych wartościach, dlatego kupujący na X P T U S D prawdopodobnie staną w obliczu przejściowych trudności, więc podczas wycofywania się platyny można by obrać właśnie takie podejście, w którym otwieramy długie pozycje z celami na poziomie tysiąc sto sześćdziesiąt i tysiąc dwieście dziesięć dolarów za uncję. Na koniec, jak zawsze, bardzo ważna kwestia, o której trzeba powiedzieć, że ani ja, ani większość też innych twórców na YouTube nie posiada licencji doradcy inwestycyjnego czy innego pozwolenia na zarządzanie aktywami i wydawania rekomendacji. Dlatego też każdy z Was powinien traktować tego typu materiały z dozą sceptycyzmu i zawsze weryfikować treści oraz dokonywać własnych analiz, wyciągać własne wnioski, zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję związaną z zawieraniem transakcji na rynku finansowym. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.